Samica czerwończyka dukacika. Jeden z gatunków czerwończyków. Występuje u nas w kraju przynajmniej osiem gatunków, z czego dukacik należy do najpospolitszych. A tutaj ten motyl, który widać, taki czarno-biały, tam leci, prawda? To jest polowiec szachownica, to jest gatunek zachodnioeuropejski, który wykazuje silną ekspansję na wschód.
A co to był za motylek?
Karłątek. Taki, tak, taki pomarańczowy motyl o charakterystycznych e, takich klinowatych skrzydłach.
Przed chwilą tutaj latał. I malutki.
Dosyć pospolity gatunek właśnie na łąkach. No, kilka innych gatunków występuje na terenie leśnym.
Stoimy akurat na ukwieconej łące i można by rzec, że grasują na niej różne motyle.
No, czy grasują? Nie wiem, czy grasują, ale rzeczywiście jest ich tutaj trochę. Ten okres, kiedy motyle najliczniej występują, mamy już praktycznie za sobą. Sierpień to nie jest najlepszy miesiąc dla motyli, dlatego że wiele gatunków kwiatów już przekwitło, a te, które kwitną, no nie są aż tak bogatą ofertą, jeśli chodzi o zawartość nektaru dla tych motyli. Niemniej jednak nadal przynajmniej część gatunków żeruje, prawda? Głównie bielinki, kolejne pokolenie cytrynków, trochę rusałek, ale trzeba będzie poczekać już na okres jesienny, kiedy zaczną dojrzewać i spadać z drzew owoce. Wtedy ilość rusałek zdecydowanie zwiększy się, bo wtedy dla nich zacznie się, można powiedzieć, okres prosperity, kiedy będą mogły najeść się do syta, bo tego nektaru z owoców będzie dużo.
Przed chwilą obok nas przeleciały dwa białe, to cytrynki, tak?
No jeżeli białe, to raczej bielinki, prawda? Chociaż samica cytrynka nie jest tak intensywnie żółta jak samiec, ale to, co tutaj akurat widziałem, to bielinki. No, ten, który widzimy siedzący tutaj najbliżej nas, to jest bielinek kapustnik, największy z bielinków występujący u nas w kraju. No, znany z tego ludziom przede wszystkim, że spotykano jego gąsienicę na roślinach kapustnych, prawda, gdzie zżerał liście kapusty, stąd uznawany jest za szkodnika.
A jeśli dwa obok siebie lecą, to znaczy, że to są zaloty?
Nie, niekoniecznie zaloty. No, zaloty u owadów jako takie nie zawsze występują, natomiast bardzo często samce wzajemnie przeganiają się, traktując partnerów jako konkurentów, prawda? Stąd też, o tak jak widzimy tutaj przelatującą parę właśnie modraszków, to dwa samce, które wzajemnie jakby walczą ze sobą. Samice zwykle czekają gdzieś i ten samiec, który zostanie w terenie, ma większą szansę na spotkanie z samicą i na jej zapłodnienie. Parą to nazwiemy tylko wtedy, Jeżeli są ze sobą już szczepione w stanie kopulacji, prawda, i wspólnie latają, dosyć dziwnie to wygląda, bo narządy kopulacyjne obu motyli znajdują się na końcach odwłoka, to też są jakby do siebie odwrócone tyłem i w postaci uskrzydlonego rydwanu latają. W zależności od tego, który motyl jest silniejszy, ciągniony jest ten rydwan w jedną albo w drugą stronę. No tutaj przyleciał właśnie koło nas modraszek. Prawdopodobnie jest to modraszek ikar, jeden z najbardziej pospolitych modraszków, jakie występują u nas w kraju, ale generalnie trzeba powiedzieć, że liczba wszystkich gatunków modraszków spada. To też nawet te gatunki, które uznawane są za pospolite, zwykle mogą być liczne bądź nieliczne i stąd też warte ochrony, no może nie gatunkowej ochrony, ale ochrony takiej, która pozwalałaby im na przeżycie. Głównie chodzi o to, żeby chronić siedliska, w których występują. I tak jak widzimy tutaj, ukwiecona łąka, motyle latają, mimo że nie są chronione, występują. A w wielu miejscach, gdzie skosilibyśmy tą łąkę, pozbawili ją całkowicie roślinności kwitnącej, to te motyle no, nie mają co tam robić, bo po prostu ten nektar, który tu występuje, jest dla nich podstawową formą pożywienia, prawda? W odróżnieniu od gąsienic, które zjadają liście roślin. One sobie poradzą w takich warunkach, natomiast dorosła postać musi mieć nektar. Zresztą motyl żyje bardzo krótko, żyje około miesiąca, w tym czasie musi dosyć intensywnie żerować, aby móc przy tym życiu utrzymać. Dłużej żyją tylko te gatunki, które w formie dorosłej zimują. Zwykle dotyczy to rusałek. Zasypiają one na zimę, popadają w stan hibernacji, gdzieś w piwnicach, na strychach trwają w ten sposób do wiosny, kiedy wylecą i zniosą jaja, bo zimują tylko i wyłącznie samice, zapłodnione samice i one mają za zadanie właśnie odnowić linie rozwojowe w okresie wiosennym. Kiedy zniosą jaja, w krótkim czasie giną, a ich miejsce zajmuje następne pokolenie i możemy wtedy nawet przez cały rok, aż do jesieni dany gatunek obserwować, co nie oznacza, że to są te same osobniki. Jak powiedziałem, motyl żyje około miesiąca, więc to są kolejne generacje. Nam natomiast wydaje się, że ciągle to jest to samo, prawda? Ale to jest już następne pokolenie.
A nasz modraszek przysiadł akurat na macierzance, której tutaj dookoła jest pełno.
Macierzanka nie jest tutaj akurat typowym gatunkiem, bo jesteśmy na łące, natomiast macierzanka występuje głównie na terenach przyleśnych, suchych, tam gdzie dominuje podłoże piaszczyste. Ale tutaj jeszcze sobie jakoś radzi, bardzo intensywnie kwitnie, piękne fioletowo-różowe kwiaty, bardzo charakterystyczny zapach, który przywabia wiele gatunków motyli.
Co więcej, macierzanka jest też rośliną lubianą przez mrówki, ponieważ mrówki zbierają nasiona macierzanki i zjadają tą część, która nadaje się do zjedzenia, a pozostałą, której nie zjedzą, wyrzucają w pobliżu swoich mrowisk. W związku z tym w takich miejscach ilość macierzanki zdecydowanie zwiększa się. I dzięki temu jest obopólna korzyść. Mrówki mają pokarm, a macierzanka jest rozsiewana w miejscach, w których sama nie byłaby w stanie przedostać się. Mrówki przeniosą te nasiona i zostawią je, dając szansę macierzance właśnie na wzrost. A jeżeli jest macierzanka, to z kolei przywabia to motyle, które korzystają z tego nektaru. I niektóre z tych motyli, chociaż u nas takie na tym terenie nie występują, niektóre z tych motyli korzystają z mrowisk jako miejsca do dalszego rozwoju. Gąsienica, będąc w określonym stadium, wpełza do mrowiska, tam przez dłuższy czas żyje, zamienia się w poczwarkę, a kiedy z poczwarki wydostanie się motyl, jak najszybciej opuszcza mrowisko i rozpoczyna już samodzielne życie jako postać dorosła. Oczywiście mrówki są w jakiś sposób poszukiwane, bo normalnie nie zgodziłyby się na to, aby inny gatunek zamieszkiwał razem z nimi. Natomiast wydzielając określone substancje zapachowe, feromony, motyl udaje mrówkę, prawda, przynajmniej pod względem zapachowym, i dlatego jest tolerowany w mrowisku. Natomiast jako postać dorosła, kiedy tych feromonów już nie ma, musi jak najszybciej uciec z mrowiska, ponieważ w innym przypadku mógłby zostać zabity.
Jeśli chodzi o modraszki, są to malutkie motylki w stosunku do tych pięknych, kolorowych, które zazwyczaj podziwiamy. Malutkie, ale okazuje się, że jest ich bardzo wiele różnych gatunków.
Gatunków jest rzeczywiście sporo, w Polsce ponad dwadzieścia gatunków modraszków. Natomiast no, one, mimo że są niewielkie, to są bardzo urokliwe. Gdyby tego motyla powiększyć do rozmiarów chociażby południowoamerykańskiego morfo, który też jest lazurowo-niebieski, to dopiero budziłby zachwyt u wielu osób, a w związku z tym, że jest niewielki, to część osób po prostu ich nie zauważa. Rozpiętość do maksymalnie trzech centymetrów, przy czym każde ze skrzydeł no, maksymalnie półtora centymetra, także to nie, że każde skrzydło ma trzy centymetry, prawda, bo wtedy już był to spory motyl, ale maksymalnie do półtora.
Wspomnijmy jeszcze o czerwończykach, bo to krewniacy modraszków.
Tak, czerwończyki i modraszki należą do tej samej rodziny, Lycaenidae, czyli modraszkowate. Różnica polega na tym, że podstawową barwą modraszków jest barwa niebieska, mowa jest o samcach, natomiast podstawową barwą czerwończyków barwa czerwona i stąd nazwa właśnie czerwończyki. Niektóre z nich, zwłaszcza czerwończyk nieparek, Jest cennym przyrodniczo gatunkiem, szczególnie w Europie Zachodniej, gdzie w wielu miejscach całkowicie został wytępiony, stąd też znalazł się na liście Natura dwa tysiące.
Samiczki i modraszków, i czerwończyków są brązowe.
No, dominuje barwa brązowa, chociaż nie w każdym przypadku, ale to jest rzeczywiście podstawowy kolor. Zazwyczaj nie rzucają się w oczy, o ile samce są widoczne z daleka, łatwe do zauważenia, to samice zwykle bardziej skromnie ubarwione, prowadzą bardziej skryty tryb życia. Jest to związane z faktem, że w ten sposób chronią się przed ewentualnym zjedzeniem. Na nich spoczywa bowiem ciężar zniesienia jaj i gdyby drapieżnik miał możliwość łatwego wytropienia samic, to szybko by zlikwidował ich obecność. Natomiast w momencie, kiedy nie można ich zauważyć, kiedy są gdzieś tam przycupnięte, schowane, to szansa na przeżycie jest zdecydowanie większa. Natomiast samce, w związku z tym, że współzawodniczą o samice, muszą niejako przyjąć barwy bardziej wspaniałe, prawda, żeby zaimponować, tak określę, zaimponować swojej partnerce wyglądem. Dzięki temu szansa na to, że to on zostanie właśnie ojcem, jest zdecydowanie większa.